Witam. Witam wszystkich, którzy mają ochotę słuchać. Witam bardzo, bardzo serdecznie. Istota chciałby Wam coś powiedzieć. I jest to związane z niepotrzebnym zamieszaniem, które jest, można powiedzieć, wynikiem zamieszczenia u Michała filmu z mojego kanału, gdzie istota druga, którą nazywam przyjacielem, wypowiada się i dlaczego to wyjaśnienie? Słuchajcie, to, co się dzieje, nie powinno mieć miejsca. To, co się dzieje, przypomina, no, lincz, to się tak nazywa. Wyciągane są fakty sprzed roku. Jest rozpowszechniane wideo, gdzie dwie kobiety mówią bardzo źle o moim gościu. Bardzo agresywnie były te wideo, linki umieszczane również na moim kanale pod tym filmem. Ale ja chciałam tutaj wszystkim powiedzieć po raz pierwszy, ale wypowiem to głośno. Do tej pory nie miałam takiej po prostu historii, takiego zdarzenia, ale bardzo proszę wszystkich, którzy przychodzą na mój kanał i wszystkich, którzy sobie po internecie myszkują, żeby nie używali wulgarnych słów, żeby nie obrażali nikogo, żeby nie wydawali osądu. Ja wszystkie wulgarne komentarze i agresywne usunęłam. I tak będę robić. Możecie się nie zgadzać z tym, co przedstawiamy. Każdy tutaj ma wolną wolę. Możecie pisać, że się nie zgadzacie, że wam to nie odpowiada. Tylko powtarzam, w sposób taki, który nikogo nie obraża, nikogo nie rani i nikogo nie osądza.
Jakim prawem osądzacie? Jakim prawem? Nie mamy takiego prawa. Jedyne, co tutaj możemy zrobić, to spojrzeć na siebie. Jesteśmy odpowiedzialni za to, co robimy, co piszemy, co myślimy. Za wszystko, co robimy i za wszystko, co jest z nami związane. Jak to było? Takie było przysłowie. Jak się pościelisz, tak się wyśpisz, tak? Nasi dziadowie mieli mądrość. A wy, tak się zachowując, moi drodzy trolle, po prostu pokazujecie, że ta mądrość jest dla was nieistotna. Czy nie widzicie, do czego to prowadzi? Ja powiem tak od siebie i powiedziałam, że obie te istoty kocham, prawda? Bo tak jest. Każdy ma prawo do błędu. Jeżeli niemniej jednak zdarzy się komuś taki błąd popełnić, lepiej ich nie popełniać, ale jeżeli już nam się coś zdarzy, wy myślicie, że ja błędów w życiu nie popełniałam? Mnóstwo. Już długo żyję na tym świecie i tych błędów mnóstwo popełniłam. Na tym polega tutaj nasze doświadczenie. Tylko trzeba się pilnować, że jak już coś się nam przydarzy, to staramy się tego nie powtarzać. Krysz pewnie jakiś błąd popełnił, nie wiem jaki, bo mnie przy tym nie było. I powiem wam, jak ja widzę to, co się stało na moim kanale, bo o moim kanale będę mówić teraz, prawda? Nagle w komentarzach pojawiły się wyzwiska, obelgi, osądy.
Stop. Stop.
Dobrze, to mów dalej, bo nie może tak być, nie może.
Witam wszystkich słuchaczy i pytacie się, kim jest istota? Czy pierwsza, druga, trzecia, dziesiąta, tysięczna, miliardowa? Ilu jest na tej ziemi, jak tak nazywacie? Chociaż nie wiecie o tym, że ziemia to jest serce. Serce Gai.
Ilu z was żyje? Każdy z was tworzy świat, nowy świat. W waszych umysłach, w waszej fantazji tworzycie te światy. To, co opowiadał Krysz, opowiadał o tych światach innych. Ja jak opowiadam wam o światach, to tych właśnie wszystkich żyjących, bez wyjątku. Tyle mówiłem, że istnieje coś, czego ludzie nie spostrzegają. Jedynie, co można i czym można zweryfikować, co jest obłudą, fałszem, kłamstwem, to tylko serce. W waszym sercu macie to, co od samego Stwórcy dostaliście. On istnieje. Tak jak istnieje ciemna materia, ciemna strona, tak samo istnieje jasna strona. Niektórzy, będąc po jasnej stronie, czasami też zajrzeli do ciemnej strony. Często jest tak, że później ciężko się wyrwać z tego matrixu. Dlaczego? Dlatego, że tym matrixem nazywamy to, co jest obecnie w tej gęstości. A więc ta iluzja, którą jest gęstość, a mówimy o innych gęstościach, które również istnieją. Tą inną gęstością jest też ciało astralne. I czasami człowiek jest w stanie zaplątać się między pierwszą rzeczywistością a drugą. A więc te światy dwa, które tak łączą, opowiadają o statkach i o innych rzeczach. Pamiętajcie, wszystko pochodzi z ziemi, a więc serca tu. Wy to nazywacie, wy, mówię pod względem takim, że wszystkie istoty samego Stwórcy, a więc mówimy o czymś, czego nikt nie jest w stanie udowodnić. Mówicie, że nie ma Stwórcy. Istnieje. Jeżeli ty żyjesz, obok ciebie inna istota światła żyje, bo mówimy o wszystkich tych, co są zrodzeni, są istotami człowieczymi, człeczymi samego Stwórcy. Jesteście nimi. Jesteście mną, jesteście każdym. Dlatego powiedziałem do Kryszta, bracie, siostro. Teraz pytanie. Czy zajrzałeś, zanim wydałeś osąd komukolwiek, czy jak to ładnie mówicie, weryfikacja, a czy sam siebie zweryfikowałeś, kim jesteś, od kogo pochodzisz? Czy sądząc, że będziesz sądził innych, osądzając czymkolwiek, czy jesteś lepszy? Nawet to, które nazywamy złem, pochodzi z dobra. To, że zabłądził ktoś, czasami błądzi, nawet pod koniec życia, ta resztka, która mu zostaje, i załóżmy, że te ciała materialne, a więc te fizyczne opuszcza, nie skłamał was tym przypadkiem, że opuszczając te ciało istnieje inne. Niczym was tym akuratnie nie skłamał. Jeżeli komukolwiek z was zdarzyło się, a na pewno się każdemu z was zdarzyło, popełnić mały błąd, ten błąd nazywa się doświadczeniem.
Czy pytacie się, czy zweryfikowały danej istoty inne? A masz takie prawo? Bo jeżeli jesteś stwórcą, pewnie masz. A jeżeli nie zajrzałeś do serca, skąd możesz wiedzieć, kim ja jestem? Kim jest ktokolwiek? Każdy ma prawo do wypowiedzi, każdy ma prawo do wolnej woli, ale nie obrażając i osądzając, bo kamień każdy weźmie w dłoń i będzie ciskał w drugiego. Te czasy już były, minęły, ale okazuje się, że się powtarzają. Więc tak, mówicie, że nie istnieje coś, jak się nazywa siła wyższa. Powiem wam coś. Budzą się wulkany na całym świecie. To jest ten początek tego, czego człowiek mówi, że nie rozumie, że to niemożliwe, że Stwórca nie istnieje. Matka Gaja się budzi. Skoro mówimy o budzeniu się, a zło będzie wypalone, wulkany są aktywne. Sprawdźcie to. Morza się cofały. Wcześniej to wszystko było zapowiadane. Lodowce topnieją. Chociaż będziecie widzieć, to będziecie dalej zaprzeczać lub oskarżać albo nienawidzić samego Stwórcy. Dlaczego mieszacie Stwórcę w to? To są nasze uczynki. To, co czynimy samym sobie, czynimy też i innym. Jeżeli nie zajrzymy w sobie, nie zobaczymy to, co posiadamy, jakie to w nas demony drzemią, to tym bardziej, jeżeli nie zrobiliśmy porządku w swoim własnym sercu, dlaczego mamy prawo oskarżać innych? Powiedziałem o czystym sercu, jeżeli ktokolwiek jest, a jest, i raduje się moje serce za każdym razem, bo wiem o tym, że się każdy wybudzi. Słowo świadomość nie wystarcza. Słowo wiara nie wystarcza do tego, żeby wiedzieć, żeby nie wracać tutaj. Ktoś nazywa to więzieniem, a wiecie o tym, ile istnień, nazwijmy tych iskierek, chciałoby doznać tego samego, co wy, przejść przez tą właśnie Matkę Gaję, żyć, po prostu żyć. Nikt z was sobie chyba nie zdawał sobie sprawy z tego. Nie osądzajcie. Każdy jest istotny i współistotny. Jeżeli sobie krzywdę robisz, to tak jakbyś mnie zrobił. Czy komukolwiek innemu. To jest i tak do jednego wraca. Z jednego jesteśmy. Wszyscy. Zło się zrodziło niestety z dobra. To znaczy, że jeden upadł. Pozazdrościł, bo chciał tworzyć życie, ale niestety na podobieństwo nie mógł tego samego stworzyć, co jest piękne. Stworzył całkiem coś innego. Zniekształcony obraz.
Jeżeli zobaczysz idealne lustro wyszlifowane, zobaczysz swoją piękną twarz. Ale jeżeli to widzisz oczywiście zewnętrznie, ale to, co masz w środku, to jest inna już twarz. Żeby mieć to z tą piękną twarz zewnętrzną, co miał Stwórca i ma, tak samo jak ma wewnątrz, tak samo i ma na zewnątrz. Ten upadły nie miał tego samego w sercu. Miał coś odrzuconego, zniekształcone. Czy takie podobieństwo chcecie mieć? Na tym chciałbym zakończyć i prosiłbym o mądrość waszego serca. To nie mózg wam to da. Jak mówiłem, mądrość jest w sercu zapisana. Ten, co się przebudzi i pozna wszystkie te aspekty, co posiada w sobie, a więc wewnątrz siebie, serca, tam jest klucz wszystkiego, poznania, ale jednocześnie zrozumienia i pojmowania. Wielu podszywa się pod słowo miłość, chociaż nie ma pojęcia zielonego, jak miłość wygląda. Dla nich to są puste slogany. Dla mnie nie. Z tym przekazem prosiłbym, żebyście się wszyscy zjednoczyli i nie robili czegoś takiego jak osąd. Chcecie weryfikować, weryfikujcie przez serce swoje. Serce was nie okłamie. Mózg tak. Na tym chciałbym przekazie. Pozdrawiam was wszystkich i dziękuję za możliwość rozmowy.
Dziękuję Ci, istoto, naprawdę z głębi serca, bo trzeba przypominać człowiekowi, że przyszedł tutaj i Matka Gaja go przyjęła po to, żeby zrozumiał, kim jest. Po to, żeby zrozumiał, że jest iskierką, jedną z wielu i że wszystkie te iskierki są tutaj, powiem tak, jak się mówi, na tych samych prawach. Rozejrzyjcie się wokół i zobaczcie, jak można łączyć. Zobaczcie, że można szukać tego, co nas łączy. Czy nie widzicie, że siłom ciemności właśnie o to chodzi, żebyśmy byli podzieleni? Człeku, Mówię tu do wszystkich, wszystkich bez wyjątku. A tym, którzy się pogubili, zapraszam może na mój kanał i na wpisy pod tym filmikiem, który mówi właśnie o sercu. Zobaczcie, ile tam jest wspaniałych, obudzonych istot, które dzielą się tą prawdą, że jesteśmy jednością z innymi. Dołączcie do nas. Zapraszam serdecznie.
Jesteśmy jedną, przepraszam, że wchodzę w słowo teraz.
Bardzo.
Jesteśmy jednią, jak to ładnie nazwałaś kiedyś, bo to jest prawdą. Wszystko we wszystkości jest jednym. Z jednego pochodzi i jesteśmy tym. Jeszcze dodatkowo, nie ma sensu dalej prowadzić, nazwijmy, Terenia monologów, bo to, kto będzie wiedział i pojmował, o czym myśmy rozmawiali, będzie też pojmował, że znajdzie w sobie coś, a mówimy o czymś takim jak harmonię. Wyczuje kłamstwo, wyczuje dobro. Nie pisz, jeżeli nie jesteś pewny. Jeżeli już jesteś pewny i opiszesz taką swoją historię, sądzisz, że twórcę da się okłamać. Nie da się okłamać. Wszystko było przewidziane. Każdy z nas to cząsteczka tego Stwórcy. Teraz pomyślmy sobie, czy nie wiedziałbym wcześniej, zanim to nie nastąpiło, czy dana audycja nie wystąpiła, kto jest kim. Jak używam słowa brat lub siostra, to mówię do was wszystkich, bo jesteśmy nimi. Czy ten brat, który zbłądził, ma być złym bratem? Nie, jest bratem. O odmiennych poglądach, innej opinii. A czy ja go wychwalam za to? Różnie bywa. Wielokrotnie mnie, nazwijmy, upokarzali, ale naprawdę zobaczcie w sobie. Jakbyście byli na tym samym miejscu. Wy się poczujcie to samo. Poczujcie to, jak to jest. Ilu ludzi, którzy, jak mówimy o człowieku, który został niszczony na tej ziemi, to były miliony, miliardy ludzi, którzy ginęli o prawym sercu. Żyjemy w iluzji kłamstw i nie tylko. Po to właśnie mamy to czuć, poczuć te serce swoje, a przede wszystkim wsłuchać się w nie, bo to jest bardzo proste. Jeżeli szukacie u kogoś Stwórcy w innym, Człowieku, zobaczcie, jaki on jest. Ale nie wydajcie o nim opinii od razu. Możecie się z nim nie zgadzać. Skoro będziecie czuć, że to nie jest tak, jak potrzeba, a więc coś was będzie odpychało, to po prostu odejdźcie. Bez komentarza, a w sercu będziecie wiedzieć. Serce was nie okłamie. To jest największa prawość. Tym się będziecie kierować, bo miłość wam napisze prawość. Tą, którą prawidłowo powinniście odróżniać. I na tym dziękuję ślicznie jeszcze raz. Przepraszam, że ci wszedłem w słowo, Tereniu.
Nie, bardzo dobrze. Słuchaj, przypomniała jeszcze mi się taka jedna rzecz, krótka, ale nie drobna. Mówiłeś, tłumaczyłeś kiedyś komuś, co to znaczy mieć kamień w sercu, nie? Różni mądrale mówią, że wznosimy się do góry albo opadamy, spadamy, nie? No, można i tak symbolicznie to określić. Człowieku, jeżeli masz kamień w sercu, ten kamień ciągnie cię w dół. W tym sensie można tak powiedzieć. A co to znaczy? To znaczy, że nosisz w sercu urazę. I ta uraza zasłania ci piękno świata, który jest wokół.
To nie tylko uraza, Tereniu.
<coughs> To powiedz coś więcej, bo...
To jest przede wszystkim brak doświadczania życia i miłowania.
Ach,
To jest właśnie ten kamień w sercu, tak symbolicznie mówiony, co dawniej się mówiło właśnie. Zamiast nie rozmawiać o miłości, to ludzie to skrócili do słowa kamień. O, kamień z serca mi spadł. Nie powiedział dlaczego, co się kryje za tym słowem kamień. Właśnie to jest to. Upadki, często, gęsto upadki. A więc brak wrażliwości, miłości, czułości, kłamstwa. Wszystko, co jest związane z tym, które jest po ciemnej stronie. Jeżeli ktoś chce mówić, kto idzie od strony światła, czy on będzie się afiszował tym? Czy będzie pokazywał siebie w pięknym świetle? Ja mówię to od serca, od siebie. Zweryfikujcie to. Poczujcie swoim sercem, czy w czymś was skłamałem. Nie upiększam siebie. Jestem człowiekiem. Żyję na tej ziemi tak samo jak i wy. Każdy dla mnie jest istotny i współistotny. Nie zmienię tego zdania i nigdy go nie zmieniałem.
Jeszcze raz dziękuję za komentarz Tereniu i umożliwienie mi przekazu.
Ja tobie też tak, bardzo, bardzo ci dziękuję i raz jeszcze apeluję do wszystkich, którzy zechcą nas wysłuchać.
Pozdrawiam wszystkich.
Nie dajcie się zmanipulować. Wszystko, co jest nam potrzebne po to, żeby zachować nasze człowieczeństwo, mamy. Mamy w sobie. Dokładnie mamy to w naszym miejscu mocy, które nazywa się serce. Matka Ziemia się teraz budzi. Czasy są, no, ciekawe, powiedzmy w ten sposób. I żeby to wszystko przetrwać, to jest nam potrzebna łączność z tą naszą matką. Jeżeli będziemy zaślepieni, jeżeli będziemy te kamienie w sercu nosić i będziemy się zamykać, to jak poczujemy, że ta matka cały czas jest z nami? Nie traćcie tego kontaktu, nie dajcie go sobie odebrać. I taki sam kontakt, takie samo połączenie mamy ze wszystkim. Jestem w związku ze wszystkim. Tak mówią Indianie z Ameryki Północnej. Bardzo mi się podoba to powiedzenie, bo jest prawdziwe. I no, bądźmy tą jednią, ale wyjdźmy dalej, poczujmy to. Słowa można zmieniać, manipulować. Czucie w naszym sercu jest bardzo trudne do zmanipulowania, więc pamiętajcie, że dostaliście moc i że ta moc naprawdę istnieje, tylko że mamy też wolną wolę. Od nas zależy, jak z niej skorzystamy. Z korzyścią dla wszystkich, z którymi jesteśmy właśnie w związku. I tyle, no. To pozdrawiam serdecznie.